Więc witam Państwa, tak jak obiecałam, więc szkoda czasu. Zrobię to tak, jak ja codziennie z moim serdecznym przyjacielem robię. My tak codziennie staramy się medytować. Ktoś to musi robić. Można być niezadowolonym z rzeczywistości, no ale co to da niezadowolenie? Można ruszyć pupę i coś robić, chociaż już dwoje ludzi codziennie. Myślę, że takich jak my jest więcej. Chodzi tylko teraz, żeby zrobić taką wielką medytację i na pewno coś się ruszy. Więc proszę Państwa, szkoda czasu, czyli tak jak to jest z nami. W tej chwili prosimy Stwórcę o promień białego światła. Rozszerzamy ten promień na całą energetykę. Możecie rozszerzyć również na swoje mieszkanie, na cały dom i posesję. To, co zostało usunięte, idzie w głąb ziemi bez krzywdy dla kogokolwiek. Więc już jest ład i porządek. I teraz u nas to wygląda tak. Witamy się z naszymi opiekunami, bo przyszli po nas jak co dzień. Biorą nas za ręce i jednym skokiem jesteśmy w krainie naszego Ojca. On już na nas czeka, jak zwykle co dzień, uśmiecha się do nas, przytula każdego, patrzy w oczy i my widzimy w tych oczach, że On jest tylko miłością i akceptacją. I to jest zawsze najpiękniejszy moment naszego dnia. Więc Ojcze drogi, chcemy też popracować dla innych. Więc teraz łączymy się świętą przestrzenią naszych serc z Twoją świętą przestrzenią. Tworzymy bardzo silny promień światła i ten promień przelatuje na wskroś przez Matkę Ziemię, przez całą atmosferę, a rozszerzając się, wyrzuca wszystko, co Matkę Ziemię rani i mieszkańców Ziemi rani. I co obserwujemy? Obserwujemy, jaka ziemia jest czysta, zniknęły wszystkie zabrudzenia, jakiego by nie były w rodzaju. Plastiki, chemia, atomy, co by tam jeszcze nie wymyśleć. Wszystko zostało usunięte. Obserwujemy zadowolenie. Ziemia odetchnęła z ulgą, przestała się już na nas złościć. Rośliny są bujne, piękne.
Święty Franciszek i Antoni zadbał o zdrowie zwierząt, bo o braciach mniejszych zazwyczaj nie pamiętamy, więc one bawią się radośnie, skaczą. A teraz prosimy Jezusa o napełnianie ludzkich serc miłością, bo serce napełnione miłością na pewno nie skrzywdzi rośliny, zwierzęcia czy drugiego człowieka. I widać wyraźne zmiany w zachowaniu ludzi. Podchodzą do siebie, pytają, czy w czymś mogą pomóc albo podzielić się. Wielu ludzi zrzuciło kajdany z rąk i z nóg, podnoszą ręce w geście zwycięstwa, czyli zniknęła jednocześnie wszelka forma niewolnictwa. Pamiętajmy jeszcze o sobie. Wszystko, co najlepsze lub co najgorsze, zaczyna się od jednostki ludzkiej. Nie możemy o sobie zapominać. Więc teraz zrobimy sobie taką chwilę na wasze marzenia. Popatrzcie, jest nas wielu, wielu. I ta wielkość będzie pomagała w zdobyciu marzeń. Więc teraz taka chwilka i pomyślmy, co chcemy zdobyć. Więc dziękujemy Ci, drogi Ojcze, za cały dzień. Dziękujemy Ci, Jezu, za współudział w tej medytacji i Wam, drodzy mądrzy opiekunowie, za takie odpowiednie prowadzenie nas. Rozumiemy, że nawet jeżeli było jakieś nieprzyjemne zdarzenie, to było przecież tylko po to, to jest jak palec od Boga, pokazuje, co mamy u siebie nieprzerobione. Więc zastanówmy się za chwilę, nad czym nie przepracowaliśmy, co nie dostrzegliśmy w sobie. No to jak już wiemy, to wiemy, nad czym pracować. Więc to jest błogosławieństwo. Oczywiście, że zgadzam się w 100%. Jezus mówi, wasi krzywdziciele są dla was najlepszymi nauczycielami. I to jest prawda. Mamy tylko wyciągać wnioski i nie mieć żadnych pretensji. Więc dziękuję wszystkim, którzy uczestniczyli w tej medytacji i mam nadzieję, że bardzo dużo niepotrzebnych rzeczy wymietliśmy z naszej Matki Ziemi. Dziękuję wszystkim. Do zobaczenia.